Pedagodzy z Lublina pomagają niewidomym dzieciom poznawać otaczający świat i robią to chyba najlepiej w Polsce. Jest to możliwe dzięki książkom, które sami wykonali, a później otworzyli jedyną w Polsce wypożyczalnię książek dotykowych. I w ten sposób jedyne w swoim rodzaju pozycje uszczęśliwiają niedowidzące lub niewidome dzieci w całym kraju. Na czym polega ta magia, powie Państwu Piotr Kuśmierzak, który już dał się zauroczyć.
Muchomor, Biedronka.
To nie jest zwykła lekcja, zwykli uczniowie i zwykłe książki. Tu oczy zastępują ręce. Zobaczyć znaczy dotknąć.
Bałwanki.
Większość z tych dzieci to osoby albo niewidome, albo słabowidzące. Dla nich czytanie każdej książki to zdobywanie niezbędnych informacji o otaczającym je świecie. Chodzi o bardzo prozaiczne dla osób widzących sprawy, jak wygląda pies, kot czy roślina.
Każdą książeczkę można dotknąć, ale tu jeszcze jakby dodatkowo chodzi o poznawanie świata poprzez ten dotyk.
Dotyk, który może być wykorzystywany na różne sposoby, nie tylko do czytania tekstu Braille'a.
Jak ktoś nie widzi i tutaj jest Braille, to sobie może przeczytać, a w normalnych książkach jest tak, że jak no niewidomy to tak nie bardzo może przeczytać, chyba że jakiś ten, a tutaj jest, może sobie ktoś dotknąć.
I wspomóc własną wyobraźnię.
Co pies ma, Julia?
W niektórych książkach, takich zwykłych, nie ma tych obrazków, to nie mogą poznać, co to jest, jak wygląda, a w takich dotykowych to mogą zobaczyć, jak to wygląda.
Blisko 85% przyswajalnych informacji pochodzi z obserwacji otoczenia. Dzieci niewidome od urodzenia nie mają takiej szansy, pozostają im książki. Dotykowe zaczynają czytać już w bardzo młodym wieku, zanim jeszcze opanują Braille'a.
Jest to w ogóle podstawa, żeby utrwalić sobie i tworzyć jakiś system wiedzy o rzeczach, przedmiotach, zwierzętach, roślinach.
Tutaj dziecko jest zachęcane do wydawania różnego rodzaju dźwięków, na przykład łyżeczką, czy, prawda, szeleszczący papierek, dzwoneczki, jakieś takie pykanie.
Bożena Kazanowska stworzyła pierwszą w Polsce wypożyczalnię książek dotykowych. Większość z nich zrobiła własnoręcznie, po zajęciach lekcyjnych w domu.
Żeby zaciekawić dzieci samą literaturą, żeby chciały chętniej słuchać, prawda, żeby oglądały, żeby się zainteresowały wtedy też i drukiem.
Po 3 latach funkcjonowania zbiory rosną w oczach.
Serdelki Hipolita Kabla, Kwiatki Agatki, Zapachowy Potworek, Fakturaki czy też Pająk to tylko kilka spośród 200 książek dotykowych, które znajdują się tutaj, w jedynej tego typu wypożyczalni w Polsce. Dzięki tym niezwykłym książkom rodzice w całej Polsce mają szansę, aby rozbudzić w swoich dzieciach ciekawość świata.
Pierwsza książka powstała kilka lat temu z myślą o Agatce, dziewczynce niewidomej od urodzenia. Dzisiaj książki krążą już po całej Polsce. Dla samej Agatki były one poszerzaniem horyzontów.
W Oglądając te książki, to wyobrażam sobie, łatwiej sobie wszystko wyobrażam to, co jest w książce.
15-letni Marek marzy o tym, by któregoś dnia jego nauczycielki stworzyły dotykową wersję Krzyżaków i Harry'ego Pottera.
Ilustracje są potrzebne, ponieważ pomagają w pojęciu wiersza.
Na razie w księgozbiorze są tylko teksty z literatury dziecięcej, ale znając zapał tych pań,
Zielony kaktus z wykałaczki zrobimy kolce.
wszystko jest możliwe. Dla magazynu Polska Piotr Kuśmierzak, Polsat News, Lublin.
Następna.